Zapraszam na pierwszą część filmu o Szczecinie. Zobaczymy deptak Bogusława nazywany najdłuższym barem w mieście, Filharmonię imienia Mieczysława Karłowicza wyglądającą jak góra lodowa, Zamek Książąt Pomorskich, który ma ponad pięćset lat historii i był siedzibą potężnego rodu Gryfitów, rynek sienny, gdzie kiedyś handlowano sianem i stąd jego nazwa, Bazylikę Archikatedralną pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła, która jest drugim najwyższym kościołem w Polsce oraz bramę portową, a kiedyś berlińską, ponieważ przez nią prowadziła droga ze Szczecina do Berlina. Szczecin, perła Pomorza Zachodniego, to miasto z ponad tysiącletnią historią, które niczym barwna mozaika łączy wpływy polskie, niemieckie i skandynawskie. Wszystko zaczęło się w ósmym wieku, gdy na wzgórzu zamkowym powstał słowiański gród. W dziesiątym wieku Mieszko pierwszy włączył tę ziemię do państwa Piastów, a Szczecin stał się ważnym ośrodkiem handlu i chrześcijaństwa na Pomorzu. W średniowieczu miasto rozkwitło za sprawą Hanzy, czyli potężnego związku kupieckiego. Port nad Odrą tętnił życiem, a statki z całej Europy przywoziły towary i pomysły. W tym czasie powstały majestatyczne budowle, jak katedra świętego Jakuba, która do dziś góruje nad miastem. W trzynastym wieku Szczecin otrzymał prawa miejskie, a książęta pomorscy z rodu Gryfitów uczynili go stolicą swojego księstwa. W siedemnastym wieku miasto przeszło pod panowanie Szwecji, a później Prus, co nadało mu niemiecki charakter. W dziewiętnastym wieku Szczecin stał się przemysłową potęgą. Stocznie, fabryki i koleje przyciągały ludzi z całej Europy. Architektura miasta, z gwiaździstym układem ulic inspirowanym Paryżem, zachwyca do dziś. Druga wojna światowa zostawiła miasto w ruinie. Bombardowania zniszczyły jego serce, ale Szczecin, jak Feniks, podniósł się z popiołów. Po wojnie decyzją wielkich mocarstw stał się częścią Polski. To był nowy początek. Polacy odbudowywali ulice, wały Chrobrego znów lśniły, a stocznie tętniły życiem. Mimo zniszczeń wojennych miasto odzyskało blask dzięki odrestaurowanym zabytkom, jak Zamek Książąt Pomorskich oraz nowoczesnym inwestycjom. Dziś Szczecin to dynamiczne miasto kultury, zielonych bulwarów i portowego ducha, które łączy historię z nowoczesnością. Szczecin to miejsce, gdzie przeszłość spotyka się z teraźniejszością, od średniowiecznych murów po tętniące życiem nabrzeża. Odkryj je sam i poczuj magię tego miasta.
W dwa tysiące dziesiątym roku, jak Feniks z popiołów trzech instytucji, filii Poznańskiej Akademii Muzycznej, Katedry Uniwersytetu Szczecińskiego i Szkoły Sztuki Użytkowej, powstała Akademia Sztuki. Pierwsza w Polsce publiczna uczelnia, gdzie dźwięki fortepianu splatają się z pędzlem malarza, a teatr ożywa w historycznych murach Pałacu pod Globusem. Czas na rok tysiąc dziewięćset piąty. Szczecin, wtedy jeszcze pruski Stettin, tętni życiem kupców i marynarzy. W sercu miasta, przy Alei Niepodległości, wznosi się monumentalny gmach. Pruska Poczta Królewska. Architekt Otto Hintze, mistrz ceglanego neogotyku, zaprojektował go jak fortecę listów. Czerwone cegły zdobią ostre łuki, wieżyczki i rzeźbione detale, które szepczą o hanzeatyckiej potędze. Dwa ogromne portale na fasadzie. Przez nie wjeżdżały tramwaje bagażowe, wożąc tysiące paczek z dalekich mórz. Szyny wciąż tam tkwią, jak relikt zapomnianej epoki. Podczas wojen budynek przetrwał bomby, choć miasto płonęło. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Polska odzyskała tę ziemię, a gmach stał się sercem Poczty Polskiej. W sercu centrum, u zbiegu Bogurodzicy i Kaszubskiej, wznosi się neogotycka perła, Bazylika Świętego Jana Chrzciciela. Ale to nie tylko kamienie. Jej historia to opowieść o przetrwaniu. Po reformacji w szesnastym wieku, gdy Pomorze stało się luterańskie, katolicy modlili się potajemnie. Dopiero w osiemnastym wieku król Fryderyk Wilhelm pierwszy pozwolił na jedno nabożeństwo rocznie. W dziewiętnastym wieku, gdy katolików przybywało, Szczecin domagał się własnej świątyni. I oto ona. Pierwszy katolicki kościół po wiekach zakazów, poświęcony w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku przez arcybiskupa wrocławskiego. Wojna? Bomby zrzucane przez aliantów zrujnowały dach i wnętrze, ale bazylika powstała z gruzów. W dwa tysiące ósmym roku papież Benedykt szesnasty nadał jej tytuł Bazyliki Mniejszej, za serce Pomorza.
Wyobraźcie sobie ulicę, gdzie echo historii miesza się z brzękiem kufli i śmiechem tłumów. To nie Paryż, nie Berlin, to Deptak Bogusława w Szczecinie. Najdłuższy bar w mieście, serce imprezowego życia i ukryty skarb Pomorza. Dziś zanurzymy się w jego historii. Gotowi? Ruszamy. Wróćmy do końca dziewiętnastego wieku. Szczecin, wtedy jeszcze niemiecki Stettin, kwitnie jako hanzeatycki port. Ulica Księcia Bogusława Dziesiątego, nazwana po pomorskim władcy z dwunastego wieku, tym dzielnym rycerzu, który budował mosty między Słowianami a Niemcami, tętni życiem. Eleganckie kamienice w stylu eklektycznym, z balkonami i zdobnymi fasadami, wznoszą się dumnie. To tu kupcy popijają piwo w kawiarniach, a damy w kapeluszach spacerują pod parasolami. Ale wojna zmienia wszystko. Druga wojna światowa obraca miasto w gruzy. Te kamienice przetrwają cudem, jak strażnicy dawnej chwały. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Szczecin wstaje z kolan. Polska miasto pełne nadziei, ale i braków. Ulica Bogusława Dziesiątego to zwykła zakorkowana arteria. Samochody, tramwaje, hałas. Do lat dziewięćdziesiątych niewiele się zmienia. Aż tu nagle, w dwutysięcznym roku, bum! Miasto decyduje się na rewolucję. Odcinek od placu Zamenhofa do placu Zgody staje się pierwszą strefą pieszą w centrum. Żegnajcie auta, witajcie spacery. Odrestaurowane kamienice odzyskują blask, a w suterenach i na parterach otwierają się lokale, od przytulnych kawiarenek po szalone kluby. Deptak rodzi się jako najdłuższy bar Szczecina, przyciągając młodych i ciekawskich świata. A teraz ciekawostki, które was zaskoczą. Deptak to zagłębie gastronomiczne. Ponad dwadzieścia barów, pubów i knajp, gdzie wieczorami tłumy tańczą do świtu. Nazywany najdłuższym barem Szczecina, bo możesz pić kawę na jednym końcu, a szot na drugim, nie wstając z ławki. Deptak Bogusława to nie ulica, to dusza Szczecina, od średniowiecznych legend po nowoczesne imprezy.
W sercu Szczecina stoi Brama Królewska, barokowy klejnot z osiemnastego wieku. Zbudowana w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku na polecenie pruskiego króla Fryderyka Wilhelma pierwszego, miała symbolizować potęgę Prus. Pierwotnie zwana Bramą Anklamer, strzegła wjazdu do miasta. Jej bogate zdobienia, rzeźby i herby zachwycają do dziś. W czasie drugiej wojny światowej ucierpiała, ale po odbudowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku znów dumnie wita gości. To nie tylko zabytek, ale i świadek burzliwej historii Szczecina, od pruskich fortyfikacji po współczesną perłę Pomorza. Wyobraź sobie Plac Solidarności w Szczecinie, betonową falę, która faluje jak morze buntu. Pod nią w dwa tysiące szesnastym roku wyłoniło się Centrum Dialogu Przełomy, oddział Muzeum Narodowego. Tu, w półmroku, ożywają przełomy. Wchodzimy w przestrzeń opowiadającą o latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. To nie sucha historia, to dialog o wyborach zwykłych ludzi, bohaterach, tchórzach, marzycielach. Miejsce debat, gdzie przeszłość spotyka teraźniejszość. Szczecin tuż po wojnie, miasto w gruzach, ale z iskrą nadziei. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku rodzi się Orkiestra Symfoniczna Robotniczego Towarzystwa Muzycznego. Dziesięć lat później instytucja przyjmuje imię genialnego kompozytora Mieczysława Karłowicza, patrona pełnego romantyzmu i górskich symfonii.
W dwa tysiące czwartym roku rodzi się marzenie – nowa filharmonia na zgliszczach przedwojennego Konzerthausu. Hiszpańscy architekci Fabrizio Barozzi i Alberto Veiga tworzą cud. Biała bryła jak góra lodowa z postrzępionymi dachami nawiązującymi do batuty dyrygenta. Budynek został otwarty w dwa tysiące czternastym roku i zdobył prestiżową Nagrodę Unii Europejskiej w dziedzinie architektury współczesnej imienia Miesa van der Rohe w dwa tysiące piętnastym roku. W sercu Szczecina stoi Kościół Świętych Piotra i Pawła, najstarsza świątynia miasta, założona w tysiąc sto dwudziestym czwartym roku przez misjonarza Ottona z Bambergu. Tu, gdzie kiedyś czczono słowiańskie bóstwa pod świętymi dębami, zrodził się chrześcijański kult. Drewniany pierwowzór spłonął w duńskim najeździe w tysiąc sto osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale w trzynastym wieku wstał z cegły gotycki klejnot na szlaku gotyku ceglanego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku repatrianci z Kresów Wschodnich założyli pierwszą parafię prawosławną. W dwa tysiące jedenastym roku powstała tu nowa cerkiew Świętego Mikołaja, bizantyjska perła na planie krzyża, z ikoną patrona cudotwórcy i relikwiami świętych. W samym sercu Szczecina, na wzgórzu nad Odrą, wznosi się dumnie Zamek Książąt Pomorskich, świadek ponad pięciuset lat historii. Dziś to centrum kultury i sztuki, ale kiedyś siedziba potężnego rodu Gryfitów, który władał Pomorzem i pisał własną, niezwykłą opowieść. Początki zamku sięgają tysiąc trzysta czterdziestego szóstego roku, gdy Barnim trzeci, łamiąc przywileje zamożnych mieszczan, zaczął wznosić potężną twierdzę na wzgórzu. To był bunt, ale to Gryfici, dynastia, która panowała tu od jedenastego wieku, uczynili zamek legendą. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku Bogusław dziesiąty przeniósł stolicę do Szczecina i rozbudował rezydencję. Dodano renesansowe arkady, bogate sgraffita i okna z herbami, mieszanka gotyku i włoskiego splendoru. Tu w tysiąc pięćset dwudziestym roku odbył się ślub Bogusława dziesiątego z Anną Jagiellonką, siostrą Zygmunta Starego. Bal trwał dniami, a Odrę zdobiły statki z darami z całej Europy. Zamek stał się centrum nauki. Eilhart Lubinus, genialny kartograf, tworzył tu mapy świata, a dwór tętnił życiem, od uczt po spiski.
Los zamku splatał się z losami Pomorza. W siedemnastym wieku, po wygaśnięciu rodu Gryfitów, w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym służył jako pruska rezydencja, potem garnizon. Ale druga wojna światowa przyniosła apokalipsę. Alianckie bomby zrujnowały budowlę. Dachy runęły, sale spłonęły, sarkofagi książąt ledwo ocalały. Po wojnie rozpoczęła się żmudna odbudowa. Dzięki pasji historyków i architektów zamek odzyskał dawny blask. Dziś mieści się tu teatr, muzeum, galerie, a z wieży widokowej rozciąga się panorama miasta i rzeki. Wieczorami, gdy słońce chowa się za Odrą, białe mury zamku znów wyglądają jak z bajki. A jeśli przyjrzysz się uważnie, może usłyszysz szept dawnych książąt. Bo mówi się, że w zamkowych podziemiach wciąż spoczywa duch księżnej Sydonii von Bork, niesłusznie oskarżonej o czary. To ona, według legendy, rzuciła klątwę na ród Gryfitów. Dziś jednak Zamek Książąt Pomorskich nie jest już miejscem przeklętym. To symbol odrodzenia, historii i dumy Pomorza. Wstęp na zamkowe dziedzińce oraz tarasy jest bezpłatny. Jest możliwość zwiedzania zamku indywidualnie lub z przewodnikiem. Informacje o cenach są dostępne na oficjalnej stronie zamku. Przenosimy się do średniowiecznego Szczecina. Tu, przy dawnym rynku siennym, stoi on, ratusz staromiejski. Czerwona cegła gotyku z piętnastego wieku, wzniesiony na ruinach drewnianego budynku z trzynastego stulecia. Za zgodą księcia Barnima pierwszego powstał tu symbol władzy mieszczańskiej, sale sądowe, karcer i izby pełne intryg. W szesnastym wieku mury te oglądały kongres pokojowy, burzliwe negocjacje kończące wojnę duńsko-szwedzką. Ale los nie szczędził ciosów. W siedemnastym wieku Brandenburczycy dwukrotnie oblegli miasto, niszcząc budynek. Odbudowa w barokowym splendorze, z portalem gryfa i tynkowanymi fasadami, nadała mu pałacowy blask. Wojenna zawierucha zamieniła go w gruzy. Bombardowania strawiły dachy i stropy, ale Szczecin powstał z popiołów. Rekonstrukcja odsłoniła gotyckie detale, zachowała barokowe akcenty. Dziś to perła europejskiego szlaku gotyku ceglanego, muzeum pełne skarbów, od archeologicznych artefaktów po szwedzkie kroniki.
Witajcie w sercu Starego Miasta Szczecina, na rynku siennym. Wyobraźcie sobie średniowieczny gwar, wozy pełne siana sunące przez plac, kupcy z całej Europy targujący się o bele dla koni. Ale skąd ta nazwa? Od handlu sianem. W dwunastym wieku, gdy Szczecin kwitł jako port, tu właśnie handlowano sianem i zbożem dla koni oraz statków. Przez sześćset dwadzieścia lat Niemcy nazywali go Heumarkt, rynek sianny. Na rynku biło serce miasta, targi zbożem, spotkania mieszczan w eklektycznych kamienicach, jak słynna kamienica Moninów z przełomu wieków. Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku bomby alianckie obróciły to w perzynę, ratusz w płomieniach, plac zarasta trawą, a nazwa? Tymczasowo Plac Rzepichy. Dziwna pamiątka po powojennych latach. Szczecin nie poddał się. W latach dziewięćdziesiątych odbudowano perły jak kamienicę Moninów, wierną oryginałowi z siedemnastego wieku, czy kamienicę Linsingów. Dziś mieszanka stylów. Gotyk spotyka barok, a obok socjalistyczne bloki z dachami jak z bajki. Rynek otaczają ulice Sienna i Księcia Mściwoja drugiego, a wieczorem podświetlenie czyni go magicznym. Idealne na kawę w knajpce czy koncert uliczny. To miejsce spotkań, gdzie echo średniowiecza spotyka dzisiejszy Szczecin. Portowy, zadziorny, niezniszczalny. W dwunastym wieku na wzgórzu poza wałami grodu mieszczanin z Bambergu, Jakob Beringer, buduje drewniany kościół dla niemieckich kolonistów. W tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku biskup Zygfryd konsekruje świątynię pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła, trzecią chrześcijańską w mieście. Z aprobatą księcia Bogusława pierwszego pod patronatem benedyktynów staje się parafialną perłą.
W trzynastym wieku rozkwita w gotyckim splendorze. Trzynawowa bazylika z cegły, bez przypór, trzydzieści metrów długości, dwuwieżowy masyw zachodni. Tu spoczywa książę Bogusław drugi. Ale losy burzliwe. W siedemnastym wieku Brandenburczycy sieją zniszczenia, a w dwudziestym alianckie bomby redukują katedrę do gruzów. Po wojnie polska parafia rusza z odbudową. W dwa tysiące ósmym roku wieża wzbija się na sto dziesięć metrów z hełmem i tarasem widokowym. Drugi najwyższy kościół w Polsce, po Licheniowym gigancie. Dziś archikatedra to serce metropolii szczecińsko-kamieńskiej. Warto wejść na taras, spojrzeć na Odrę i Stare Miasto. Przenieśmy się do osiemnastowiecznego Szczecina, który był hanzeatyckim miastem nad Odrą. W tysiąc siedemset dziewiętnastym roku król Prus Fryderyk Wilhelm pierwszy wykupuje je od Szwedów za dwa miliony talarów, by umocnić swą potęgę. Sześć lat później wznosi się triumfalny pomnik tej chwały. Brama portowa, zwana wówczas berlińską, bo prowadziła prosto do stolicy Prus. Zaprojektowana w barokowym splendorze z piaskowca z Saksonii, strzeże zachodniego wjazdu do miasta. Na fasadzie łuk triumfalny z rzeźbami Bartoloma Damarta, skrzydlate boginie famy trąbią chwałę, a nad nimi Wiadrus, bóg Odry, spogląda na reliefową panoramę Szczecina. W attyce złoty napis po łacinie głosi: Fryderyk Wilhelm, król Prus, nabył księstwo szczecińskie prawem i za słuszną cenę. Druga wojna światowa obróciła Szczecin w gruzy, ale bramę uratowano. Zdemontowano zdobione szczyty, ukryto w lesie arkońskim, a mury obsadzono bluszczem. Przetrwała jako symbol niezniszczalności. Na początku dwudziestego wieku w Szczecinie, na placu, który dziś nazywamy Zwycięstwa, wznosi się świątynia Bugenhagenkirche. Jest ona hołdem dla Jana Bugenhagena, ojca reformacji Pomorza. tysiąc dziewięćset dziewiąty rok, konsekracja. Tysiące ewangelików śpiewa hymny Lutra. Ale wojna czai się za rogiem. Alianckie bomby spadają na Szczecin. Bugenhagenkirche, symbol pruskiej chwały, leży w gruzach. Miasto w agonii. Niemcy uciekają, a Pomorze czeka na nowy rozdział. Polska budzi się z popiołów. Urząd likwidacyjny przekazuje ruiny Wojsku Polskiemu. Odgruzowanie, prowizoryczny dach. I oto w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym poświęcenie. Z Bugenhagenkirche rodzi się kościół garnizonowy świętego Wojciecha, męczennika, który tysiąc lat wcześniej zginął nad Odrą, niosąc wiarę poganom.
tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Na Placu Zwycięstwa w Szczecinie wmurowują kamień węgielny pod kościół, który ma służyć pruskiej armii. Wojna wybucha. Budowa trwa sześć lat w cieniu okopów. W końcu wstaje betonowy kolos. Modernistyczna świątynia z żelbetu, neobarokowe detale i neoromańska siła. To kościół garnizonowy dla ewangelików, symbol militarnej potęgi. Po drugiej wojnie światowej pierwsi polscy pionierzy, chrystusowcy, wkraczają do miasta. Ksiądz Florian Berlik odprawia pierwszą mszę w prowizorycznej kaplicy. A ten kościół staje się pierwszą czynną świątynią w powojennym Szczecinie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, podczas odpustu, arcybiskup Marian Przykucki ogłasza: to pierwsze w Polsce sanktuarium Najświętszego Serca Pana Jezusa. Dziś centrum dla studentów, miejsce uzdrowień i modlitw. Pod dworcem P K P w Szczecinie kryje się największy cywilny schron przeciwlotniczy w Polsce. trzy tysiące metrów kwadratowych korytarzy z żelbetu o grubości niemal trzech metrów, zbudowany przez Niemców podczas drugiej wojny światowej. Mieścił pięć tysięcy osób podczas nalotów. Od dwa tysiące szóstego roku obiekt jest turystyczną perełką z ponad sześćdziesięcioma wystawami podzielonymi na trzy główne tematy: Druga wojna światowa, Zimna wojna i selfie z P R L-em.